Oto pięć największych konfliktów w KSW. Ostatni długo czekał na rozwiązanie. Numer 5. Adrian Bartosiński, Andrzej Grzebyk. Panowie w końcu znowu spotkali się w klatce, gdzie doszło do małej szarpaniny, wymiany zdań, a nawet życzeń z okazji Dnia Kobiet. Rozwiązanie tego konfliktu już na KSW 105. Numer 4. Szamil Musajew, Uros Jurisic. Tutaj walka nie skończyła się po werdykcie. Najpierw doszło do spięcia pomiędzy narożnikami, a później panowie urządzili sobie dogrywkę. Numer 3. Tomasz Narkun, Ibrahim Czużygajew. Mimo że od ich walki minęło trochę czasu, to panowie ponownie spotkali się na KSW 100. Poszedł front kick od Tomka i spore zamieszanie. Napiszcie w komentarzu, czy dojdzie do ich rewanżu. Numer 2. Artur Szpilka i Tomasz Oświeciński. To była szybka akcja. W 2017 roku na KSW 41 Strachu po wygranej z Popkiem wyzwał Szpilę do walki. Ten szybciutko pojawił się w klatce i postanowił Strachowi wymierzyć cios. Numer 1 to Mateusz Gamrot i Norman Parke. Do rozwiązania tego konfliktu trzeba było 3 lata i 3 walki. Cała saga trwała i trwała. W tym czasie wydarzyło się mnóstwo spięć, bójka narożnika, walki nawet Parka z przyjacielem Gamera, czyli Borysem Mańkowskim. Dzisiaj Norman darzy Gamera sporym szacunkiem. Kiedy Polak walczy w UFC, Irlandczyk z północy na swoich social mediach okazuje mu duże wsparcie.